Nagramy vloga, dzień dobry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Test mikrofonu i stabilizacji. Tam gdzieś jest Cezary, zaraz wam pokażę. O, idzie, zapierdziela. Teraz wyczaja jakieś sarenki na łące i obczaja. Są sarenki?
Nie.
Nie ma sarenek. To idziemy szukać innych łań.
Karniaki.
Zobaczymy.
Karniaki walą karniaki.
Sarniaki walą karniaki. To będzie hit YouTube'a, ale się trzęsie. Ale mój zajebisty program do stabilizacji sobie z tym poradzi. I mój zajebisty telefon do nagrywania. Jakaś mucha mnie atakuje. Dobra, na razie się rozłączam i połączy się, jak będzie coś ciekawszego. Na razie, cześć, pa. Jest akcja pod tytułem Leży rower. Jesteśmy w środku lasu. Tam idzie jakiś sąsiad. Ale leży rower. I co to się wydarzy? Widzicie ten rower? Pewnie widzicie. I zobaczymy, co to będzie. Kuźwa, rower żeśmy w lesie znaleźli. Ja pindolę.
Dobry. Pana rower?
No i rower w lesie znaleziony. Proszę bardzo. Jaka sytuacja. Rower Active się nazywa. Nowy to on kuźwa nie jest,
Ale niech stoi.
ale niech stoi. Jak jebło, to jebło. Nie ma co drążyć
A to ani powietrze nie ma, ani nic w nim.
tematu. Gdzie on jest?
Tu chodź, tędy chodź tu. Widzisz?
O, jest wąż. Zobaczcie, węża.
Przybliż, nic ci nie zrobi.
Boa dusiciel.
Czekaj, zaraz zobaczysz, jak atakuje pewnie.
Nie ugryzie nas? Nie. Może nas nie ugryzie. A ładniutki.
Dwa były, drugi gdzieś tu spierdolił.
Drugi poszedł, ale ładniutki, zobacz. Nie wiem, czy jest jadowity, czy nie. Ale syczy. No słuchajcie, dzień pełen przygód. Najpierw rower w lesie. Teraz wąż. Ciekawe, co będzie następne. Zobaczymy. Dzień pełen przygód się zapowiada. Jest piękna pogoda. Nie wziąłem okularów, ale co tam? Zobaczymy. Czas pokaże.
Ale słuchajcie, czegoś takiego to ja kurwa zrozumieć nie potrafię. Jak można kurwa w lesie zrobić taki pierdolnik? I komu jest miło później spacerować? Jest wam miło, jak tak spacerujecie w takim pierdolniku? Bo mi nie. I zawsze mi się robi przykro, jak coś takiego widzę. No ale cóż, może kiedyś to się zmieni. Przedzieramy się przez jakieś chaszcze. No teraz będzie challenge. Góra do zdobycia. Może damy radę. Kurde, z telefonem w ręku to ciężko. O, patrzcie, jaka sytuacja. Jakieś stawy kopią. Nieźle to wygląda. A tutaj zobaczcie, ile jest łabędzi. Nie mało. Jeszcze lukniemy tutaj. Ile łabędzi, masakra. Ty, Heniek, przejdziemy?
No jak?
Heniek mówi, że przejdziemy. To będzie film na YouTube'a, jak się kąpiemy. Pierwsza kąpiel w tym sezonie. To idziemy. Jak ty chcesz tam przejść? Tu, tu, tu i tam jest węziej, nie? Heniek? No dobrze. Ile łabędzi. Masakra. Niestety się nie nagrało chyba moje przejście, ale zdobywaliśmy tą oto rzekę. To bajoro. Podejdę kawałek, żeby wam pokazać. Zobaczcie. Takie bajoro. Jeszcze luk na stawy. Idziemy dalej. Jest pięknie. Takie przygody to ja lubię.
Taki mamy klimat i tutaj będziemy sobie iść wzdłuż tej rzeczki, taki spacer niedzielny z przeszkodami, ale nie jest źle. No coś tutaj pogłębiali, trochę przeszkodowo, trochę zaraz do rzeki wpadnę, ale ja będę cwaniak. Pójdę, słuchajcie, górą i będzie pięknie, taka rzeczka, takie okoliczności przyrody tu mamy. To idę dalej. No to ładnie. To słuchajcie, się wyglebiłem trochę. Zrobiłem fikołka. W pokrzywy, kurde, wpadłem. O właśnie w takie pokrzywy wpadłem. Kurde. Dobrze, gdzieś dalej nie poleciałem. Tu stąd fikołka zrobiłem. O stąd jakoś się spierdzieliłem. No ładnie, ładnie, Bartuś. Ahoj, przygodo. Słuchajcie, z drugiej strony to dobrze, że nie wylądowałem w tej rzece, bo ja to pół biedy, ale szkoda by było mojego urządzenia nagrywającego, chociaż z drugiej strony vlog by na tym skorzystał. Tak to wygląda. Cześć, kundel. Dobra, no to było na tyle w tym ekscytującym pierwszym moim vlogu. Czarek mówi, żebyście dawali łapkę w górę i subskrypcję, to będziemy dalej nagrywać jeszcze większe głupoty, bo my czasami łazimy tutaj po jakichś zatupiach. Mam fajne miejsce na urbexa, także łapka w górę, subskrypcja i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, na razie, cześć.